Cztery oczka łańcuszka. Łączę w kółko w pierwszym oczku oczkiem ścisłym. W pierwszym okrążeniu wykonam siedemnaście słupków. Trzy oczka łańcuszka liczę jako pierwszy słupek. Następne szesnaście słupków wykonuję, wbijając szydełko do środka kółka. Mam siedemnaście słupków, kończę okrążenie w trzecim oczku pierwszego słupka oczkiem ścisłym. W drugim okrążeniu wykonam trzydzieści cztery słupki. W każdym oczku po dwa słupki. Pierwszy słupek to trzy oczka łańcuszka. I w tym samym oczku pierwszym robię drugi słupek. W każdym następnym oczku po dwa słupki. Mam trzydzieści cztery słupki. Kończę łącząc w pierwszym słupku w trzecim oczku oczkiem ścisłym. Trzecie okrążenie wykonam robiąc pięćdziesiąt jeden słupków. W co drugim oczku robię dwa słupki. Pierwszy słupek to trzy oczka łańcuszka i w drugim oczku robię dwa słupki. Powtarzam do końca okrążenia. Następnym jeden, następnym dwa.
Kończę okrążenie w trzecim oczku pierwszego słupka oczkiem ścisłym. Czwarte okrążenie wykonam, robiąc sześćdziesiąt osiem słupków. W co trzecim oczku robię dwa słupki. Pierwszy słupek to trzy oczka łańcuszka i w tym samym pierwszym oczku robię drugi słupek. W dwóch następnych oczkach robię po jednym słupku. I znów dwa słupki w następnym oczku. I w następnych dwóch oczkach po jednym słupku. Powtarzam. Kończę okrążenie oczkiem ścisłym w trzecim oczku pierwszego słupka. W następnym piątym okrążeniu wykonam osiemdziesiąt pięć słupków. W co czwartym oczku dwa słupki. Pierwszy słupek to trzy oczka łańcuszka. W drugim oczku drugi słupek. W trzecim oczku trzeci. I w następnym oczku dwa słupki. I znów w trzech kolejnych oczkach po jednym słupku. I w czwartym dwa. Następne okrążenie wykonam, robiąc taką samą ilość słupków, co w poprzednim okrążeniu. W każdym oczku zrobię po jednym słupku i mam uzyskać osiemdziesiąt pięć słupków. Pierwszy słupek to trzy oczka łańcuszka i w następnym słupku słupek.
Następne okrążenia wykonam wzorem ażurowym. Robię trzy oczka łańcuszka. W tym samym oczku drugi słupek, jedno oczko łańcuszka i w tym samym oczku dwa słupki. Mijam cztery słupki i w następnym piątym słupku powtarzam dwa słupki, jedno oczko łańcuszka i w tym samym oczku dwa słupki. Powtarzam do końca okrążenia. Okrążenie kończę w trzecim oczku pierwszego słupka oczkiem ścisłym. Następne okrążenie i kolejne zaczynam robiąc w drugim słupku oczko ścisłe. Następnie robię w łuku oczko ścisłe, trzy oczka łańcuszka, drugi słupek w tym samym łuku, jedno oczko łańcuszka i dwa słupki w tym samym łuku.
Wykonałam cztery okrążenia ażurowym ściegiem. Ostatnie okrążenie wykonam ze słupków. Pierwszy słupek to trzy oczka łańcuszka. W drugim słupku słupek. W tym łuku słupek. W następnym słupku słupek i w następnym słupek. Powtarzam do końca okrążenia. Kończę okrążenie w trzecim oczku pierwszego słupka, robiąc oczko ścisłe. Odcinam nić. Robię jeszcze jedno oczko ścisłe. Nić później chowam w ściegach.